Witam w piątym odcinku z Sonic Rush. W tym odcinku zajmiemy się poziomem, jaki się nazywa Huge Crisis. Mogę wam od razu powiedzieć, bo i tak jest tak w prawie, więc to za znaczenie. No! I jeden z moich ulubionych soundtracków właśnie teraz leci. Będę z wami cztery znowu, ale wiadomo, jak to jest z tą grą. Hiteki Nakano ma sobie kawał dobrej roboty. Tak mogę powiedzieć? No. I tak, i w, jak spojrzycie, to w tym poziomie są roboty Kan. Tak, tutaj frasa Kan, znowu. Znaczy, no, znowu, no wiecie, o co mi chodzi. Ale tak, tutaj jest Kan i są właśnie te takie roboty, jakich już zapomniałem, jak się nazywają. Są właśnie te Mono Beetle, czyli te, jakie tam były. Albo ten, po prostu roboty z serii Beetle. No dobra. Yy, więc tak. Wiadomo. Okej. Czy tam nie było przypadkiem Special Stage? A dobra, tu jest, tu jest, więc wiadomo sobie. Okej, więc to jest moja druga próba, ponieważ po raz pierwszy sfailowałem. I tak, w międzyczasie tutaj ściszyłem kanał, mogę wam teraz ją podgłośnić, żeby nie było. O, już zrobione. No dobra, więc zdobywamy sto siedemdziesiąt pierścieni. I tak, był fail, więc tak, tutaj się robią trudniej, że to jest, to jest Special Stage, ale w sumie ten też fail to jest z mojej głupoty, muszę przyznać. Teraz właśnie te, o właśnie to jest takie wnerwiające. Przechodzenie przez te, przez te takie malutkie. Okej. Okay. Mo- monitor nie włączaj się. No. Okej. Dobra. O nice, już mam sto sześćdziesiąt pięć, to mi już na pewno idzie lepiej niż wcześniej, muszę przyznać. A. Ech, właśnie nie lubię tych się trzeba szybko. No. Nie, że ale mi, ale mi się to, że ja kliknąłem w jedynkę, więc czemu to się nie zarejestrowało? Pewnie coś miałem z kursorem. trzysta czterdzieści. No dobra, zobaczymy jak pójdzie. No, jak na razie źle. Okej. Create! No, znowu? Nie przeszło przez to jakimś cudem? Chyba teraz tu.
No okej, mam już ten, mam już kłotę. Powiedzmy. O, nice. Muszę się uda. O, dobra, <laughs> więc mi się akurat udało, więc to jest fajne. E, jeszcze to może się uda. A, okej, nie. No! Z piąty szmaksik należy do nas. No. Sonic K T K Emerald. No. I kontynuujemy. O. No i właśnie tutaj mamy takie. E, takie jakie nas jakby wystrzeliwują. To mi trochę przypomina te, znaczy to nie były Launchery, ale to się było na podobnej zasadzie z Tetek Stone Sonicu trzy and Knuckles. Oj, mamy niewidzialność znowu. No i wiadomo, znowu jest inna muzyczka. Okej, tu sobie ośmy. I siemy tu, czy coś. No i... Okej. Okej, tak o sobie mogę przejść. Nie wiem czemu, ale tam myślałem, żebym musiał ich zniszczyć, ale nie, wygląda na to, że nie. Tam, tam było sześć. Nieważne. Never mind. O, dobra, teraz. Czterech muszę. O, i teraz te Beetle. Tak. Naprawdę. Te wokale w tle brzmią jak Shao i wiem, że nie jestem jedyny, jaki tak myśli. Okej, enemy. No. Tak w ogóle pewnie to są jakieś sample, bo wiadomo. E, nie, nie, nie. Chcę to. No. No i koniec pierwszego aktu. No, nie był jakiś zły.
No, a. Okej, to akurat mnie cieszy. No i akt drugi. Tak, Huge Crisis. No to, to jest dosyć dziwna nazwa poziomu. Huge Crisis. No, co prawda, okej, są jeszcze dziwniejsze, ale znaczy... W sumie... No, w sumie ten... Yy, zobaczycie, nie będę mówił, co jeszcze na nas czeka. Ała. No, i tyle. Okej, to było kupię. O, i akurat checkpoint, więc fajnie. Więc... O, dobra, to co sobie było nawet fajne. Okej. Okay. O, i się... O, właśnie jest ten koleś tutaj. Taki... Jakiś jak z Sprężyna. Teraz sobie szczerze mówiąc nie przypominam, żeby byli taki wrogowie, żeby byli tacy wrogowie w innych jak się był Kan. Ale nie, w sumie były y, podobne, ale nie, ale nie y, identyczne, z tego co wiem. No dobrze. Tutaj mamy aha, takie ruszające się tłoki czy coś. O, i znowu niewidzialność, okej. No dobrze. Jakim pensie. Ej, o, czy mogę zrobić to mogę? Dobrze. Okej. Dobra, to jest ten. Okej. Nie wiem, że tam jest przepaść, ale chyba wolę nie wiedzieć. Okej, nie ma, co myślałem, że jest. Cztery, trzech. Okej, a tu jesteś, tu jesteś? Proszę. Tak nie chcę umrzeć, bo wiem, żebym tutaj był, bym był zmiażdżony na sto procent. Czy coś. O, znowu. Są ten... Launcher? Czy coś? Okej. Chyba znowu prawie spadłem. O, dobra, nie, bo tu jest... Tutaj jestem pewien, że jest przepaść. Okej. Dobrze. No. Okej, okay, tutaj wolałem... Tutaj w ogóle wolałem nie boostować. No i koniec! Więc akt drugi krótszy.
No. I akurat tutaj mam eskę. Tak, bardzo fajnie. To jest sto tysięcy. No i boss! I tutaj bossy się robią. No, to jest praktycznie boss pierwszy, ale lekko zmodyfikowany. Ech, patrząc na to, jakie miałem problemy z pierwszym bossem już bardzo dawno temu, to ja się martwię, jak mi pójdzie z piątym, ale... Okej, ale tak, ale... Ten boss naprawdę... Na, naprawdę nie mogli wymyślić czegoś innego niż e, po prostu sobie wziąć pierwszego bossa i go lekko zmienić. Come on! Znaczy nie no, tak jest życie, że będzie faktycznie lekko zmienione i że to nie jest po prostu pierwszy boss znowu, ale... Ale, ech, no i wiadomo, i, ta, i tak zawsze bossy w Sonic Rush w cholerę długie. Jeśli tak, e, Sonic Rush Adventure też ma taki problem. Tak w ogóle Sonic Rush Adventure jest naprawdę o wiele dłuższą grą, znaczy może nie dłuższą w sensie takim, ale chodzi mi o dłuższą w sensie po prostu szerszy, jakich robimy po prostu, e, w sensie, e, w sensie czekania, bo tam między poziomami trzeba, znaczy między poziomami, e, chodzi mi bardziej między zone'ami, w większości przypadków trzeba po prostu w minigrę grać i to się po prostu robi takie nudne po jakimś czasie. Jeśli zrobię Let's Play Sonic Rush Adventure, to pewnie planuję zrobić, jeśli skończę Sonic Rush, to też nie wiem, to jeszcze nie wiem, w jakim kierunek pójdę, jeśli będę musiał te minigry wam pokazywać. I tak, nie chcę za bardzo spoilerować Sonic Rush Adventure, dlatego tak mało mówiłem. Okej, teraz będzie inna, tak, o właśnie, będzie coś takiego. Tak. Okej, dwa hity, ale... Ostatnie hity są zawsze najgorsze w bossach, ponieważ się wie, że ten, po prostu trzeba będzie to, to powtarzać. Okej, to akurat moja okazja została ten. To jest zepsute, ale okej. Okay. Okej. Okej! Dziwi mnie to, że nie... Dziwi mnie to, że nie zostałem zmiażdżony, serio. Jakim jest cudem nie byłem zmiażdżony tam? Okej. Spłakam. Okay. Ostatni hit. Muszę po prostu wysłać... Muszę po prostu wysłać ostatni hit. O nie, nie, nie.
Nie! Okej. Nie! <laughs> Ostatni hit, błagam! Po prostu nie chcę tego osiągnąć przez następne trzy minuty, jeśli umrę. No. Takie są bossy w Sonic Rush. No! Okej, już się wystraszyłem, że umrę tam. No i się udało. I to się liczy.
Should we try this again?
Nie chcę? Okej. No. I... O, siema, Place. Wygląda na to, że ktoś tutaj jest. Ciekawe kto to. Aha, tutaj jesteś. O, Sonic Tails. Więc ty jesteś tym Soniciem. Cream, uważaj, chodź tu. Co? Czemu? Co ty chcesz po mi powiedzieć? Place, więc tak masz na imię. Tak. Mam na imię Place, the cat. Kim ty jesteś i jaki masz związek z Eggmanem Neka? To nie twoja sprawa, to moja sprawa. Więc ja się tym zajmę. Hej, tak to tutaj nie działa? Otwór w czasoprzestrzeni się zwiększył. Czy to ma jakiś związek z tobą? Um, więc jest jakiś związek. Mówiłem, że to mój problem, więc daj mi spokój. No hej, Place, czekaj. Sonic Tails, zobaczymy się później. Hmm, wygląda, że coś tutaj jest dziwnego. Podążajmy za nią, Sonic. No. W następnym odcinku zajmiemy się szóstym soulem, jaki się nazywa Attitude Limit. Naja.